To już finał Euro 2025. Hiszpania kontra Anglia. Mistrzynie świata kontra obrończynie tytułu Europy. Najlepsze kontra najlepsze. I wszystko rozstrzygnie się teraz. Kogo warto zobaczyć podczas tego finału? Z reprezentacji Hiszpanii jest to na pewno Aitana Bonmati, czyli jednym słowem Ballon d'Or, mózg środka pola, strzelczyni półfinału. Cata Coll, czyli Cat Woman, broni jak w transie. Athenea del Castillo, dryblingi, rajdy, chaos, broń ofensywy oraz oczywiście Alexia Putellas. A w reprezentacji Anglii jest to Lauren Hemp, niesamowite przyspieszenie, skrzydłowa z dynamitem. Michelle Agyemang, super sub, która zmienia wszystko. Chloe Kelly, bohaterka dogrywek, specjalistka od finałów. To starcie stylów. Techniczna Hiszpania kontra fizyczna, pragmatyczna Anglia. Zemsta za finał Mistrzostw Świata? A może powtórka z Wembley? Kto wygra według Ciebie? Typuj w komentarzu. Hiszpania po złoto po raz pierwszy? Czy Anglia broniąca tytuł? Daj znać w komentarzu.